Zarabiamy na afiliacji. Znaczy to tylko tyle, że dostajemy od banków prowizję za każdą osobę, która z linka na naszej stronie założy konto i wykona na nim aktywności. W pewnym sensie jesteśmy po prostu pośrednikiem. Tak jak Booking.com pomaga Ci znaleźć dobry hotel, pyszne.pl smaczny obiad, a agent nieruchomości Twoje wymarzone mieszkanie, tak my recenzujemy promocje bankowe i pomagamy Ci z nich skorzystać. Ciebie to nic nie kosztuje. Warunki promocji masz takie same jak bez linka polecającego, a nam pomaga to zarobić parę złotych. Co bardziej dociekliwi pytają również, ale skoro na tym zarabiacie, to skąd mam wiedzieć, że nie zachwalacie słabych ofert dla własnych zysków, nie ukrywacie kruczków albo nie koloryzujecie? Aby rozwiać wszelkie wątpliwości, pod każdym tekstem załączamy dokumenty bankowe i regulaminy, na podstawie których powstała nasza recenzja. Wszystko można dokładnie zweryfikować. Robimy to od wielu lat i nie mamy nic do ukrycia. A prawda jest taka, że nawet jakbyśmy chcieli zakoloryzować, to jesteśmy pod stałym nadzorem banków. One nie pozwalają na szerzenie nieprawdziwych informacji na temat ich własnych ofert. Takie działania przyniosłyby nam pozwy sądowe, a nie prowizje za założone konta. Dlatego możesz być spokojny, że u nas jest wszystko na tip-top i sprawnie przeprowadzimy Cię przez promocje bankowe. Od startu aż do odebrania nagrody.